Witam wszystkich na kolejnym moim filmiku na kanale Szydełko Gabi. Dzisiaj chcę Was zaprosić do zrobienia ze mną takiej gwiazdki. Jej wysokość to 9 cm. Wykorzystałam schemat, który znalazłam na Pinterestie. Jeśli Wam się taka gwiazdka podoba, to zapraszam do zrobienia jej razem ze mną. Robótkę rozpoczynam od zrobienia pętelki. Następnie robię 5 oczek łańcuszka. Zamykam kółeczko, wbijam się pierwsze oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz będę wrabiała nadmiar niteczki i będę tutaj robiła słupki podwójnie nawijane, które będą łączone górą. Robię 4 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jeszcze 3 słupki. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, przechodzę pod łańcuszek, przerabiam słupek przez dwie nitki, przez dwie nitki. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, znów przez pod łańcuszek przerabiam przez dwie, przez dwie. Mam 3, jeszcze jeden. Przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez wszystko. 6 oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i przerabiam pierwszy słupek do połowy, podwójnie nawijany przez dwie i przez dwie. Dwa razy nawijam nitkę, przerabiam przez dwie nitki, przez dwie nitki, trzymam na szydełku. Dwa razy nawijam, przerabiam przez dwie, przez dwie i jeszcze dwa razy nawijam nitkę, przerabiam przez chwileczkę, przez dwie. No jeszcze raz muszę spróbować, bo ten ostatni mi nie wyszedł. Przerabiam przez dwie, przez dwie i przez wszystkie nitki. 6 oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i przerabiam. Pierwszy słupek podwójnie nawijany do połowy. Dwa razy nawijam nitkę, przerabiam. Drugi słupek podwójnie nawijany, dwa razy nawijam nitkę, trzeci słupek podwójnie nawijany, dwa razy nawijam nitkę i czwarty słupek podwójnie nawijany.
I przez wszystkie. I 6 oczek łańcuszka. I jeszcze proszę sobie zrobić dwa takie motywy. Mam już 5 tych motywów. Jeszcze robię 6 oczek łańcuszka i zamykam to okrążenie. Wbijam się w czwarte oczko łańcuszka, robię oczko ścisłe. I tak to teraz wygląda. Teraz robię 4 oczka łańcuszka jako słupek podwójnie nawijany. 2 razy nawijam nitkę na szydełko. Wbijam się w to samo miejsce i robię jeszcze dwa słupki podwójnie nawijane, łączone górą, czyli przerabiam przez dwie nitki, przez dwie nitki, dwie nitki zostawiam, 2 razy nawijam nitkę na szydełko i przerabiam przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez trzy. Oczko łańcuszka, 2 razy nawijam nitkę na szydełko, teraz przechodzę na ten łańcuszek i tutaj robię 3 słupki podwójnie nawijane, łączone górą, czyli przerabiam pierwszy słupek podwójnie nawijany do połowy, 2 razy nawijam nitkę na szydełko, drugi słupek podwójnie nawijany przerabiam do połowy, 2 razy nawijam nitkę na szydełko, trzeci słupek podwójnie nawijany przerabiam do połowy i teraz przez wszystkie niteczki. 8 oczek łańcuszka. 2 razy nawijam nitkę na szydełko i na tym samym łańcuszku jeszcze robię 3 słupki podwójnie nawijane, łączone górą, czyli pierwszy przerabiam do połowy, 2 razy nawijam nitkę na szydełko, przerabiam przez dwie nitki i przez dwie, 2 razy nawijam nitkę na szydełko, przerabiam przez dwie, przez dwie i przez wszystkie. Oczko łańcuszka, 2 razy nawijam nitkę na szydełko i przechodzę znów na ten łańcuszek i robię 3 słupki podwójnie nawijane, łączone górą. 8 oczek łańcuszka. 2 razy nawijam nitkę i znów robię jeszcze na tym łańcuszku 3 słupki podwójnie nawijane, łączone górą.
I oczko łańcuszka. I znów na tym łańcuszku robię 3 słupki podwójnie nabijane, łączone górą. I tak całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się w czwarte oczko łańcuszka. Teraz oczkami ścisłymi przechodzę na to jedno oczko łańcuszka i robię oczko łańcuszka jako półsłupek i oczko łańcuszka jeszcze dodatkowo. I na tym łańcuszku teraz robię słupki. 3 słupki. 3 słupki podwójnie nabijane. Przez dwie nitki, przez dwie nitki, przez dwie. Drugi słupek podwójnie nabijany i trzeci słupek podwójnie nabijany. 5 oczek łańcuszka. I na tym samym łańcuszku jeszcze robię 3 słupki podwójnie nabijane, 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Teraz robię oczko łańcuszka i przechodzę na to jedno oczko łańcuszka, robię półsłupek i oczko łańcuszka. I przechodzę na kolejny łańcuszek. Tutaj robię 3 słupki, 3 słupki podwójnie nabijane. Przez dwie, przez dwie, przez wszystko. Drugi słupek podwójnie nabijany i trzeci słupek podwójnie nabijany. 5 oczek łańcuszka. 3 słupki podwójnie nabijane, 3 słupki.
Oczko łańcuszka. I znów na tym oczku łańcuszka robię półsłupek. I oczko łańcuszka i znów zaczynam od słupków. I tak do końca, całe okrążenie. I teraz zamykam okrążenie. Tutaj zrobiłam jeszcze oczko łańcuszka i wbijam się w to pierwsze oczko łańcuszka, które zastępowało półsłupek. I tak teraz wygląda nasza gwiazdka. Teraz już przechodzę do ostatniego okrążenia, czyli będę robiła na każdym słupku, czy na słupku podwójnie nawijanym, będę robiła same półsłupki. Robię tutaj oczko łańcuszka jako pierwszy półsłupek na tym oczku łańcuszka, które zastępowało słupek, tak powiem. Teraz tutaj było oczko łańcuszka, czyli robię półsłupek. Na każdym słupku robię półsłupek. Teraz tutaj mam słupki podwójnie nawijane, też na każdym robię półsłupek. Teraz przechodzę, tutaj było 5 oczek łańcuszka, robię półsłupek jeden, drugi półsłupek. Teraz robię półsłupek nawijany, 3 oczka łańcuszka, półsłupek nawijany i 2 półsłupki. I to wszystko na tym łańcuszku. Następnie przechodzę na te słupki podwójnie nawijane i robię półsłupek na pierwszym, na drugim, na trzecim. Teraz przechodzę na te słupki normalne i robię półsłupki. Teraz tutaj miałam oczko łańcuszka, czyli robię jeden półsłupek. Na półsłupku robię kolejny półsłupek. I jeszcze było oczko łańcuszka, na którym robię półsłupek. I znów na słupku pierwszym półsłupek, na drugim, Półsłupek. Na trzecim półsłupek. Teraz na podwójnie nawijanym półsłupek, kolejny i półsłupek. I znów mam łańcuszek, robię dwa półsłupki, półsłupek nawijany i teraz może sobie zrobię tutaj zawieszkę, zrobię 20 oczek łańcuszka. I dalej robię półsłupek nawijany i dwa półsłupki. I znów na słupkach podwójnie nawijanych półsłupki. Na słupkach półsłupki. Na oczku łańcuszka półsłupek. Na półsłupku tutaj półsłupek. Na kolejnym oczku łańcuszka półsłupek. I tak całe okrążenie. Moja gwiazdka jest już gotowa. Tak się teraz prezentuje. Teraz ją wykrochmalę, nadam jej odpowiedni kształt i wysuszę. I będzie fajną ozdobą mojej choinki. Jeśli Wam się mój filmik podobał, to bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i lajki, za które bardzo dziękuję. I zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.